Jak to jest, słuchajcie, że w dzisiejszych czasach rolnictwo tak mocno polega na syntetycznym azocie, pomimo tego, że wszyscy doskonale wiedzą, jak dużo azotu mamy w atmosferze. Oczywiście ja rozumiem, że to jest w formie niedostępnej dla roślin, ale są dziś już możliwości, są rośliny, są opracowane technologie, które pozwalają efektywnie ten azot wykorzystać i wprowadzić go do gleby. Zresztą nie tylko rośliny bobowate, nie tylko rośliny motylkowe wprowadzają azot, również inne rośliny także może w mniejszych ilościach, ale przede wszystkim mikroorganizmy, dżownice. Dżownice na przykład potrafią wprowadzić bardzo dużo azotu do gleby w ich cyklu po prostu życia i śmierci, gdy obumierają, wprowadzają naprawdę znaczące ilości azotu do gleby. Pomijam oczywiście ich odchody, które również są bogate w ten pierwiastek. Jakie są skutki nadmiernego stosowania azotu? Jednym ze skutków jest wypłukiwanie wapnia, który jest bardzo ważny przy rozwoju, wzroście roślin. Drugim negatywnym skutkiem jest presja chwastów. Tak dokładnie. Azot najlepiej wykorzystują tak naprawdę rośliny towarzyszące, więc presja chwastów jest większa przy stosowaniu dużych ilości azotu. Poza tym azot wpływa negatywnie na biologiczne środowisko gleby, zabija mikroorganizmy, bo zazwyczaj jest w formie chlorków, wprowadza do gleby duże ilości soli. Dlatego rośliny, które widzicie na konwencjonalnych polach, są bardzo ciemno zabarwione, czyli puchną od wody. A kiedy puchną od tej wody i mają tę barwę bardzo, bardzo ciemnej zieleni, są bardzo atrakcyjne dla wszystkich insektów, patogenów. Dlatego rolnictwo konwencjonalne musi stosować tak zwane środki ochrony roślin. Więc to jest po prostu błędne koło w moim przekonaniu. Także jak widzicie, stosowanie syntetycznego azotu tak naprawdę w większości przypadków i w formie, jakiej jest to stosowane dzisiaj w rolnictwie, jest on zdecydowanie jest więcej negatywnych efektów niż pozytywnych stosowania azotu. Rolnictwo biologiczne, o którym teraz bardzo dużo czytam, jest w stanie w sposób naturalny wprowadzać ten azot do gleby A plony są porównywalne z rolnictwem konwencjonalnym, wysokonakładowym, stosujących syntetyczne nawożenie azotem. Także naprawdę jest mnóstwo przykładów, można to znaleźć. To nie jest tajemna, ukryta wiedza i to nie jest tak, że ja sobie to dzisiaj to wymyśliłem i mówię tak tylko dlatego, że jestem rolnikiem ekologicznym. Ta wiedza jest, te przykłady są na całym świecie. Jest to mit, jest to kłamstwo. Będę to powtarzał, naprawdę jest to wielkie kłamstwo, mówienie, że rolnictwo organiczne, biologiczne nie jest w stanie wyżywić ludzkości. Jest to mit i jest to związane tylko i wyłącznie z marnym zarządzaniem, tak? Jeżeli naprawdę rolnicy będą uzbrojeni w wiedzę i będą mieli pomoc ze strony tak zwanych konsultantów, a nie tylko sprzedawców chemii, to spokojnie możemy wyżywić wszystkich ludzi i nikt nie będzie musiał cierpieć z powodu głodu. Dodam jeszcze jedną negatywną cechę azotów, syntetycznych azotów. Syntetyczny azot spala materię organiczną w glebie. Coś, co jest esencją, coś, co jest magazynem wody i wszystkich mikro i makroskładników, jest bazą dla pożywieniem dla organizmów żywych, dla dżownic i innych mniejszych i większych robaczków. Azot syntetyczny spala tą materię organiczną w bardzo szybkim tempie. Prowadzi do zakwaszania gleby, prowadzi do zasklepiania, a przede wszystkim efektywność stosowania nawozu jest naprawdę bardzo mała, ponieważ jest on wysoce rozpuszczalny i bardzo szybko, bardzo szybko ucieka z gleby. A tym sposobem po prostu zatruwa wody gruntowe, rzeki, jeziora, oceany. Także ten system, który twierdzi, że nas próbuje wyżywić albo nas żywi, przede wszystkim nas truje. I azot wpływa na bardzo marną wartość paszową upraw, jak i bardzo marną wartość żywieniową tych upraw. Także naprawdę powiem szczerze, w moim przekonaniu syntetyczny azot, stosowanie syntetycznego azotu jest po prostu głupotą. Dodając do tego obecne ceny, kiedy kupujemy worek azotu, płacimy za niego, powiedzmy tonę azotu, płacimy za to teraz tak 3000, 4000, coś w tym przedziale.
I w tym worku nie ma tony azotu, tylko jest go 40%, 46%, nie wiem, 36% w zależności od nawozu, tak? Czyli płacimy za co? Co tam jest? Tam jest głównie sól, w dużej mierze sól, chlorek, jakieś inhibitory, tak? Teraz stosowane, żeby jakby rozdzielić tą aplikację tego azotu. Naprawdę ekonomicznie jest to błąd. Tutaj jest przykład właśnie takiego naturalnego pobierania azotu z gleby. Jest to po prostu zwykła koniczyna. Wsiana nieintencjonalnie, ale jednak wysiała się razem z płaskurką i bardzo ładnie tutaj sobie rośnie. Plan jest taki, żeby to przy pierwszym pokosie po prostu zmulczować i zostawić, a potem tak naprawdę zobaczymy. Chciałbym zebrać nasionka, chyba już o tym mówiłem. Także to jest tutaj nasza fabryka azotu. Obok jest żytko. Czytając książkę Gary'ego Zimmera, Biological Farmer, biologiczny rolnik, on na przykład w swoim gospodarstwie, które jest również ekologiczne, owies sieje jako poplon. I on ten owies w takiej fazie, jak on jest teraz, czyli takie powiedzmy no w kolano, on ten owies płytko, płytko miesza z glebą i w tak przygotowaną glebę wsiewa swoją kukurydzę, którą później zbiera bądź na ziarno, bądź jako kiszonkę. I to żytko również wprowadza naturalny azot dostępny dla roślin, dla mikroorganizmów, w bardzo łatwo przyswajanej formie organicznej, buduje materię organiczną w glebie. Także jest tych możliwości bardzo, bardzo dużo. Kolejną rośliną, która jest bardzo dobrym magazynem azotu i sprawia, że nie ucieka on nam z gleby, jest owies. Owies jest po prostu świetnym magazynem. Dlatego też owies, tak jak pisze Gary, jest bardzo, bardzo złą karmą dla bydła, ponieważ zazwyczaj zawiera w sobie bardzo duże ilości azotu, potasu i jest niekorzystny dla przeżuwaczy. Ale jest bardzo dobry, jeśli chodzi o magazynowanie tych składników pokarmowych, zwłaszcza azotu z gleby. Powiedzmy, jeżeli mamy taką uprawę jak tutaj, no to moglibyśmy to, no może nie, to jest zły przykład, ale powiedzmy nostrzyk, który tam, po który chciałbym teraz wsiać tą grykę, tam można by było teraz, no teraz może nie, ale troszkę wcześniej wsiać ten owies, zostawić go do jesieni, czy tam do późnego lata, płytko wymieszać go z glebą i wsiać powiedzmy orkisz.
lub jakąś inną roślinę i byłoby to z korzyścią, ponieważ ten owies zmagazynowałby nam te składniki pokarmowe. Jest dużo możliwości, jest dużo wiedzy. Zachęcam Was, żebyście szukali, nie bali się. Większość rolników, którzy gdzieś tam przechodzą na te metody organiczne, boi się tego, zwłaszcza tego niedoboru azotu. W moim przekonaniu nie jest to aż taki duży problem. Ja rozumiem, że azot jest jednym z głównych czynników plonotwórczych, ale składników mineralnych, pierwiastków potrzebnych do prawidłowego rozwoju roślin roślina potrzebuje według dzisiejszej wiedzy około 20. Więc azot nie jest tutaj problemem i tak jak powiedziałem, jest on wszędzie. No i nie jest to bezcelowe, tak? Jego dostępność dla roślin zależy przede wszystkim od rolnika, od zarządzania, od tego, jak prowadzi swoje uprawy, jaki płodozmian stosuje, a nie od syntetycznej granulki kupowanej w sklepie za po prostu no, absurdalne pieniądze. To tyle w tym specjalnym odcinku. Przede wszystkim chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować, że oglądacie. Przeszło nam już 300 subskrybentów, więc dzięki, naprawdę, że to moje <laughs> gadanko Was interesuje. Jest to takie, ten kanał jest takim miejscem, w którym po prostu mogę powiedzieć, co myślę, co gdzieś tam siedzi mi w głowie i wszystkie te rzeczy związane z rolnictwem, które są dla mnie naprawdę bardzo ważne i są przede wszystkim moją pasją. I tak wiele rzeczy jeszcze chcę i muszę się nauczyć, że po prostu ten ogrom czasami mnie przytłacza, ale kiedy trafiam na kolejną publikację, kolejny podcast, film, książkę, która jakby wprowadza nową wiedzę, no to naprawdę czytam, słucham, oglądam z wypiekami i chłonę to wszystko. A potem staram się to Wam przekazać. Czasami chyba nieudolnie, ale jednak po prostu podzielić się z Wami i zachęcić Was do poszukiwań, bo rolnictwo to nie tylko NPK, to jest dużo więcej, to jest cała biologia, mikrobiologia, to naprawdę tej wiedzy jest ogrom i po prostu do odkrywania mnóstwo jeszcze przed nami. W ciekawych czasach żyjemy, rolnictwo się zmienia, a to my jesteśmy tym motorem tych zmian, bo wszystko zaczyna się tutaj, a potem idzie tam. I tam się dzieją cuda. Trzymajcie się, cześć.